Siemanko widzowie, dzisiaj coaching Frina. Frinu gra tutaj Veigarem na midzie dzisiaj. Wydaje mi się, że spoko, aktualnie w mecie, Veigar dostał buffy niedawno, więc jak najbardziej można climbować nim. Przywitaj się, Frinu.
Siema, siema widzowie.
Ej, siema, siema. Dobra, chyba starci właśnie z tym. Z tirem spoko jest, bo i tak trzeba kupić tego tira, bo później many brakuje. To według mnie po prostu skup się, żeby farmić na początku i slow pushować wave'a.
Mhm.
Ekko raczej będzie musiał farmić raptory, więc jak zwardujesz raptory na drugim wave'ie, to będzie spoko.
A na drugim?
Mhm, na drugim albo trzecim, zależy jak ci się wave będzie rozbijał, nie? Bo ten Sylas też może się skakiwać, więc zobaczymy, jak to będzie się układać. Możliwe też, że po prostu, nie wiem, ktoś z twojej drużyny zwarduje przeciwnego red buffa czy coś, to byś widział, gdzie startuje, ale na to się nie zapowiada, więc no po prostu czekamy. Na początku chyba też nie chcę się z nim tradować, co jak on ma trzeci level, czy czwarty, piąty, bo to chyba ciężko masz, tak mi się wydaje.
No.
W sumie nie wiem, czy nie byłoby dobre bone plating na Sylasa, bo jak gram z Sylasem, to przeciwnym bone plating to jest ciężko, wydaje mi się.
Znaczy wiesz co, ja i tak raczej staram się trzymać dystans, także nie wiem, no jak zginę, to jestem słaby i tyle.
Dobra. Dobra. Tylko pamiętaj, żeby nie oddać mu pusha jakiegoś losowo.
Co, powinienem zaatakować minionka?
Dobra. No to zrób sobie tak, żeby na Q ładnie sfarmić sobie i później z autotaczka kolejnego. No i ładnie. I teraz ja bym tak troszeczkę obijał te miniony, tak żeby mieć przewagę, nie? No, idealnie. Okej, ten... I teraz ładnie tutaj obite. Pamiętaj, żeby dalej pushować po prostu.
Kurde, on ma drugi level.
Ty też masz drugi, spokojnie.
Chyba z Warda dostał czy coś.
Okej, więcej możesz autoataczko dać, wydaje mi się, tak żeby...
Miniony.
Tak, żeby mieć więcej po prostu tak jakby minionów po swojej stronie.
A trzeci.
Teraz tak szczerze możesz czwartego wave'a zastakować, więc po prostu last hituj.
Aha, czwartego, dobra.
Nie, nie pushuj, nie pushuj, nie pushuj, nie pushuj.
Sorry, sorry.
Jest okej, bo on kontestował wave'a.
No to trzeci się skraszują.
Okej, no spuszyłeś się. To nie jest tak złe, bo teraz będziesz mógł cofać go. Nie warduj już tego raptorów, zwarduj jedną stronę rzeki. Tak, żeby po prostu widzieć Ekko, jak będzie wchodził na kraba.
Mhm.
No, tutaj dobry jest ward.
O ja pierdzielę chyba. Mi się przesunęło.
Znaczy ja bym, no troszkę na krawędzi byłoby najlepiej, ale...
A nie, nie.
Dobra, i teraz po prostu last hitujesz, nie bij tych creepów.
Slow pull?
Tak.
Dobra, dobra.
Ty tak jakby chcesz tego wave'a tak, żeby wrócił do ciebie.
Mhm.
Chcesz tylko dobijać creepy i być bezpieczny.
O.
O kurde, ty. Dobra, mam poty, jest fajnie.
Jest, ja użyj wszystkie potki, on teraz nie będzie mógł tak się wskakiwać, bo jesteś pod turetem i po prostu stary musi nie dać tego spuszować za darmo. Pamiętaj, że ty odskalujesz, więc tak czy siak, jak ci nic się nie dzieje, to jest dla ciebie dobre.
O kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, wytnij to. <laughs>
Dobra, zobaczymy. No właśnie jak mansujesz Frema, musisz pamiętać, że nie dać sobie wejść w siebie po prostu jakoś, bo on musi tak jakby i tak musi on fokusować wave'a, bo patrz, jakbyś teraz nie umarł, Graves mógł być przy midzie i byście mogli go zgankować, nie?
No. No to by było super. Ta.
Zwłaszcza, że on nie zwardował nigdzie.
Mhm.
No ale no po prostu przyjąłeś za trade'y. Teraz na twoim miejscu ja bym po prostu stakał tego wave'a i następnego starał się spuszować tak, żeby po prostu być w bezpiecznej pozycji z powrotem.
Mhm, ta.
No i teraz po prostu W na kasterki i puszujesz. Graves coś tu próbuje, ale wydaje mi się, że to nie ma miejsca. Nie, on nie wiem, co robi. I teraz zwarduj górę, zwarduj górę po prostu. Tak.
Control wardem tu?
Ja bym pinka rzucił tam na górę, bo i tak rzadko z blue side'u się sprawdza z tego krzaka.
Tu?
No i tyle. I żółtego sobie zachowa jeszcze.
Okej.
Teraz ci pingują, że SS jest bota, więc okej, widzisz ich.
Mhm.
Tak czy siak nie możesz się bić, po prostu last hituj te creepy, bo on w ciebie wchodzi, wygrywa w każdego trade'a, pamiętaj. Ci graj tak, jak umiesz najlepiej.
<laughs> Dobra.
<laughs> Pod pizdeczkę. <laughs>
O kurde.
Jesteś fajn. Masz flasha. Może nas zabijecie? O, strollował.
Ma flasha. Chyba nie?
Graves troluje. Graves chyba się zgubił. Ale ten, może tego go zabijecie?
No tam Gnar. On nie ma flasha, dobra, on ginie.
Dobra. Ten Ewik cofa do ciebie, pamiętaj, po prostu daj skraszować sobie tego weba.
Mhm.
No, na razie nic nie ma do roboty. Czy ty grasz Poro Warda?
Nie.
Nie grasz Poro Warda, okej. Jakbyś grał Poro Warda, to możesz, pamiętaj, zawsze kłaść Warda na środek i wtedy dostajesz 4 AP, jak przeciwnik tego Poro Warda zniszczy.
Mhm.
Raczej nie będę ci się starać mówić, co masz robić z spelami, bo tak jakby ciężko w takim coachingu jest, wydaje mi się. Dive'ować nie, raczej cię nie zdajwuję. Chyba, że może? Nie wydaje mi się. O kurde, zdajwował się. Jakiś koks na tym takim razie, na tym stasie. Wydaje mi się, dlatego Bone Plating byłoby w sumie lepsze w tym matchupie. Co myślisz o tym? On tak by ciebie nie mógł ciebie wejść. Tak po prostu na luziku.
Kurde, wiesz co, wydaje mi się, że po prostu strollowałem na początku i teraz jest dupsko, nieważne co.
Daj.
Ale kurde, to zajęło cię w takiej sytuacji, to w sumie nie spodziewałem się. W sumie Ignite'a ma. Jest trochę do przodu.
No, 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 Ignite.
Dobra, ale team jest... Nie jest jakoś behind. Pamiętaj, ty skalujesz, więc jest w porządku.
Mhm.
Uczymy się grać z behind. O. On nie ma, Ekko nie ma flasha, pamiętaj, więc powinniście go zabić na luzie. Tylko żeby ten jakoś, żeby ten Graves nie umarł losowo.
Dobra, nie erkuję, bo nie ma co.
Nie, nie, nie.
Autosek?
O, ładnie, ładnie.
Boom.
Ej, nie.
Dzięki, czekolad, za coaching.
Proszę, ej, nie dopuszujesz tego, to last hity tylko, okej?
Dobra, dobra.
Ten Sylas zaraz przyjdzie i on spuszuje tego, bo jest głupi pewnie.
Mhm.
Powinien zaraz być.
Jest, jest, jest.
No, zaraz. Dobra, teraz modlimy się, by spuszował to, jak nie, to możesz spingować swojego dżunglera, tak jakby ci pomógł spuszować next wave'a.
Mhm, mhm.
Użyj niebieskiego pinga.
Dobra, dobra.
Umiesz? <laughs> Bo Arkwell nie potrafił pingować.
<laughs> Tak, wiem, wiem. Kurde, no. Trzyma tego.
Ja bym więcej...
O, fuck.
No. No, jest już przypał. I ma po prostu z recallem. Już, ja bym to po prostu cofnął, tak.
Mówisz?
Oddaj tego, chyba że spuszuję.
Chociaż Grey?
No, jak chcesz. To jest...
Dobra. Mówisz, że jestem pussy, to nie teraz.
Dobra, więcej pingów niż dałaś, bo on na przykład ten Graves nie rozumie. Ładnie, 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 zajebiście pingi rzucasz, ładnie.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Tutaj Blitzcrank jest od góry, zaraz chodzi, więc tak szczerze to jest flip, jakby tutaj Graves przyszedł, ale tak czy siak nie przychodzi.
Staram się. Mhm. Asza strzała.
O!
O kurde.
No niestety, nie trafiła. Blitzcrank od góry, będzie flashować, uważaj. On jest na raptorach. Na raptorach jest. Uważaj, uważaj! <laughs> Nie widziałeś, nie?
Chyba.
Ej, może umrze. Dobra.
<laughs> Dobra, przybejtowane, pogers.
<laughs> Pokciął, zbejtowane wszystko.
Kurde, nie wiem, czy buty.
Ja bym kupił buty, bo jednak movement speed jest ważny.
Ja pierdzielę.
Ja do siebie, ja wolę kupować manę na tym, na Veigarze zamiast AP, bo AP tak czy siak dostajemy z Q, ale jak wolisz książeczkę kupić, to spoko.
No, mhm. Ta, no. Ja pierdzielę, jaka przypałgiera.
Zobacz wave'ik na bocie, zobacz wave'ik na bocie. Okej, jak niestety to spuszowali, ale jakby stakowali wave'a, to byś mógł pójść na następny wave na bota i zdajwować, bo Sylas teraz cofnął, więc masz prio na tym wave'ie. Możesz to spuszować.
Spuszować to? No.
Tak. Spuszuj i później zwardujesz jedną stronę rzeki. Okej, on nie cofnął. W sumie spoko, bo on ma dużo golda. Zwarduj raptory nawet. Bo Ekko był na Heraldzie. Mhm, tutaj. Dobrze. Miałeś bezpieczny pathing, dokładnie. Ale Sylas schodzi do dołu, widziałeś? Spinguj im. Na wardzie był. Dobrze.
Full push czy slow?
Nie, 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 nie puszuj, nie puszuj, bo on może zdodżować tą fizję twoją, więc jak przeszedł obok ściany, to ty go nie zauważysz.
Dobra. Dobra.
Bo znów przyfrizuje i będzie tak jak ostatnio, nie? Będzie bardzo ciężko.
Sylas na bocie push?
Sylas jest na bocie, teraz puszujesz. O, Blitzcrank tam idzie.
Ja pierdzielę.
Nie no, gra do wycięcia.
Co to ma być? Dobra, ale Ezreal zabił. Dobra, masz TPK i to jest kanon. W najgorszym przypadku z Heralda użyję, wezmą ten turret, ale nie wydaje mi się.
A jak mnie Blitzcrank przyciągnie?
Czekaj, ale masz Blue z tyłu.
Dobra.
Kurde, nie wiem, czy ten turret nie padnie.
Dobra, jo.
Dobra, chyba. Blitzcrank bez flasha, więc chyba możesz na Predatora użyć jakoś i tam polecieć.
Ja pierdolę. Ta gra jest taka gównem.
<laughs> Dobra, dobra, drużyna cię carry, ty będziesz botem, który stunuje. O, on troluje.
O, właśnie takim, no, no, no.
Dawaj go. No, powinien się zabić. Proszę, Aszka zabij.
Ja pierdzielę, ziomek.
Dobra.
Dobra, wyszło. No ja to puszuję.
Dobra, masz Kaszkę obok, więc możesz puszować, tak. <laughs> Aszka sama zabrała ci trzy creepy. No dobra. Zejdź na topa, zobacz, co się dzieje. Ja za każdym razem, jak spuszujesz, to patrz, co się dzieje na mapie.
No. Ta, ta.
Bo na przykład w takiej sytuacji może mogłeś nawet topa zejść i zdejmować, ale chyba ten Gnar zabił czy coś, nie byłem świadomy.
No nic w sumie.
Ale no, chyba bierze plate'y, więc chyba zabił. Masz dalej Aszkę wokół, więc możesz puszować według mnie.
No tureta nie mam.
Ale masz Aszkę obok, więc w sumie nie wiem, czy ta Aszka jest useful w ogóle.
Jerki.
Okej, że... O jest, Blitzcrank. Dobra, dobra, może... <laughs> Dobra, robimy tak, że nic nie robimy <laughs> i po prostu skalujemy.
Podoba mi się twoje pozytywne nastawienie.
Tak, no. Graves będzie silny, bo bardzo tak samo Ezreal. I Gnar Turbo wygrywa sam, więc no naszym zadaniem jest nie intowanie.
Dobra. Nie intować.
Nie intować. Też wydaje mi się, że flasha rzadko klikasz bardzo. Mogłeś tak kliknąć dwa razy, by nie umrzeć. Ale tu może mi się przewidziało.
Mhm.
No, nawet nie zauważyłem, że ten Sylas szedł do bota. Zobacz na wave'a, czy stakują wave'a na górze. Patrz, Graves chce dive'ować topa. Ty nie idź do dołu, wydaje mi się, bo to jest weak side tak zwany.
Mhm.
Powinieneś grać do swojej silnej strony mapy.
Ta, ta, ta.
No daj, na górę od razu. Zobacz, co tam się dzieje. Zabiją bez ciebie, czy nie?
Pewnie zabijam.
No, chyba nie. Jeszcze umrą?
Okej.
Dobra, przeżyli. No i dobra, i wracaj na mida w takim razie. Zrobiłeś dobry move na topa, by na pewno. No bo to nie było, nie miało, nie było potrzeby iść. On was może zabić sam na dwóch, ja bym cofał. Rzuć klatkę i uciekaj po prostu. Ja nie wiem, co ta Aszka robi.
Ziomek, nie miałem damage'a, żeby zabić.
Nie, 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 nie zabiłbyś, on jest głupi po prostu. Przychodzi, daje erkę swoją dla Sylasa i jest przypał.
Jesteś dwa level w plecy, no jest ciężko.
Jest ciężko. <laughs> PWG.
Kurde, Sylas będzie miał R-kę jeszcze Gnara później, więc... No, może karnąć tę gierkę w sumie. Ale ja wierzę w ciebie.
Wiesz co, ja na początku byłem tak skupiony na wave'ie, że po prostu tego Sylasa zignorowałem i mnie se zabił.
No, zdarza się tak.
Intuję. A nie, bo tam jakieś bliskranki.
Ty, może go zabijecie. Pa, daj, dowal go.
Dobra, Essa.
Je, dobrze. 900 golda. No i tego. Podoba mi się, jak klatkę rzucasz. Nie.
Ja pierdzielę.
Ale dobiją chyba. Tego Blitza dobije? Nie, ten Gnar nie chce.
Cena.
Okay. Uważaj, bo ten Ekko cały czas może cofnąć z tyłu. Patrz, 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 Ekko, Ekko erkuje. No, chyba nie byłeś gotowy chyba, żeby go zaatakować.
Kurde.
Dobra, ten Gnar jest totalnym koksem.
Dobra.
Dobra. I mob... Może, nie wiem, czy opłaca się walić ten turret, chyba w sumie okej jest.
Sylas przyjdzie zaraz.
Mhm, weź po prostu next wave'a i cofnij. Masz comebacka totalnego teraz. No i on weźmie na R-kę, uciekaj, uciekaj. O. No, jesteście martwi raczej. Dlatego mi się nie podobało atakowanie tego turretu, ale za późno ci powiedziałem.
A. Nie, to spodziewałem się Sylasa, ale nie spodziewałem się, że on aż z takim przytupem przyjdzie, że tak powiem.
Dobra. No, sflashował, spinguj flasha, spinguj flasha.
Dobra.
O, Sylas flashował teraz na ciebie. No i git. W sumie nie tak źle, bo on ej, w sumie, dobra, ty byłeś pułapką, byłeś baitem.
Chyba jeszcze ci zaimponuję.
Ponieważ on teraz straci jeszcze więcej stacków na Mejaice. Bo znowu umarł.
Jestem mięsem armatnim, no no.
Tak, kup Pink Warda, nie kupiłeś Pink Wardów. Dobra, wydaje mi się, że wróciłeś do gierki. Nie jesteś nawet w plecy, bo Sylas kupił Mejaikę, więc dużo golda stracił na tym.
Znaczy Ta. Ja Rabadona będę miał i w sumie będę robił to, co Veigar ma robić.
No, więc wydaje mi się, że jesteśmy bardzo dobrze w gierce. Staję się częściej taba też klikać, bo tak jakby nie widzisz, kiedy stopwatcha mają przeciwnicy, kiedy Drake się respi i ogólnie te obiektywy, nie?
Mhm.
Tam się tutaj troszkę ryzykuje, że jesteś tutaj, ale chyba przeciwnicy poszli do bota, więc powinno być ok. A w sumie Ekko jest u góry.
Jest eko na plecach.
Nie wiem, czy go jesteś w stanie ograć. Wydaje mi się, że jesteś w stanie go jakoś ograć. Zostawiam ci pole do popisu. Bo to jest 1 na 1, wydaje mi się.
No to jest kurde 7 milionów.
No. Okej.
Essa, wariacie.
No oczywiście, no, Esosito, mój uczeń.
<laughs>
<laughs>
Dobra, pięknie. Nie, nie recall, czterech nie żyje.
Puśnij jeszcze jednego, puśnij jeszcze jednego.
Ta.
W sumie uważaj, bo nie wiadomo, gdzie jest Wukong. Jest troszkę tak na...
A gdzie control dostawić?
Bez. Puść ten krzaku spoko jest położyć. Co rzucałeś W? Tam ten krzaku można kłaść.
No, no, no.
Okej, Wukong był na bocie, możesz to spuszować.
To postawię w sumie tutaj.
Nie, nie, nie bij, nie bij tureta, po prostu połóż pinka i cofnij.
A krabik?
Już, ja bym już cofał po prostu.
Okej.
Tak, żeby być w tempo. No i gitara. Generalnie teraz twoim zadaniem powinno się grupowanie. Powinieneś grać w czwórkę z drużyną i Gnar powinien być na side, ma Hullbreakera i wygrywa na każdego.
Mhm.
I po prostu powinniście grać w czwórkę i łapać przeciwników.
A też mogę...
Słucham?
A też mogę chodzić na topa, bo mam TPK, nie? Czy...
Niby tak, ale wydaje mi się, że jesteś dużo bardziej przydatny dla drużyny, kiedy jesteś zgrupowany z nimi.
Chociaż teraz się recallują, to sfarmię topa.
No teraz możesz sfarmić, tak. Jak będzie... Według mnie powinien się wziąć Heralda w ogóle. Ja bym spingował Heralda, żeby Graves wiedział. Dobrze. Bo wtedy możecie dużo łatwiej, dużo szybciej skończyć gierkę. I już nie idź na górę. Nie, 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 patrz, przeciwnicy zeszli z mida, oni mogą tutaj być. Mogą nad hopkę zaraz użyć tutaj. Ja bym tutaj nie szedł, to jest ryzykowne. Ja bym się zgrupował z drużyną teraz. Okej, Sylas puszuje, więc po prostu czekaj pod turetem i sfarm tego wave'a.
Okej. Dobra, dobra.
I tak na Gravesa musicie poczekać teraz.
No teraz jest już w sumie mega do tyłu.
No jest do tyłu Mejaikę kupił i nie wyszło mu.
Z tych staków.
Ty nie wygrywasz z nim w sumie 1 na 1 teraz? Wydaje mi się, że możesz wygrać.
Wiesz co, to jest skill mecz 1 na 1.
No ale, no ty jesteś najlepszym graczem na świecie, prawda?
Jak na tego Eko trochę. Kurde.
Dobra, Sylas jest na midzie. Ekko schodź do góry. Staraj się zgrupować z drużyną.
Dobra.
Wydaje mi się, że to będzie najlepsze. Ten jest martwy.
Dobra, chuj.
O, Marli niestety, no. Żebyś ty teraz nie zintował i będzie okej. No nic, oni przeciwnicy nic z tego nie wezmą, bo Herald i tak za 20 sekund zniknie. Dobra, dofarm to i cofnij po Rabadona, żebyś po prostu był w tym samym momencie, co Ezreal i Ashka na mapie.
Mega. Dobra.
No i pięknie. Pamiętaj, żeby Pink Warda też kupić.
Dobra, dobra. Chociaż mi ten tu stoi ładny jeszcze.
No tak, ale tak czy siak, tak jakby powiedzmy, że jest losowa walka w dżungli i przeciwnik wejdzie do krzaka i ty nie masz tak jakby wizji na nim, nie?
W razie W. Tak, tak.
Żeby R-kę kliknąć. No to wtedy masz tego pinka po to.
Mhm, kumam. Myślisz, że jaki najlepszy trzeci item by był? Bo oni Magic Resistów nie mają. A Veigar...
Void Staffa raczej nie. Wiem, na pewno Veigar mi tu mówi, żeby po tych dwóch itemach już iść w tanka tym Veigarem.
Mogę to też kupić. Mhm.
I nie wiem, czy tutaj Force of Nature nie będzie najlepsze. Mają dwóch AP-ków, a Wukong jest trochę behind.
Wiesz co, ja też widziałem właśnie, że na tego Veigara to składają.
A robią Barona, patrz, patrz. Ale ty nie potrzebujesz damage'a ani cooldownu, wydaje mi się. Ty po prostu zone tą Zaję.
A, Predatora widzę.
Żeby ona nie podeszła jakoś losowo. O!
O, może przechodzić jak coś.
O, już o, widzisz, że tak się nauczyłeś czegoś.
<laughs>
O, dobra, nie wziął tego, dzięki Bogu.
No.
Sylas od dołu, uważaj. Ty, RKaszki wziął.
A Drake.
No, o, właśnie, o, chciałem ci mówić, żebyś spingował Drake'a. Dobrze, że sam zwróciłeś uwagę na to, podoba mi się to. To będzie trzeci Drake, będzie mieć czwartego, to się nie da przegrać. Dobra, ale on jest golemem, ten Sylas. Dobra, musisz to zabrać go, to jest honorówka. Dawaj, ja bym go z erki wysadził.
Właśnie klikałem Q i R i go z Q zabiłem.
<laughs> No.
Nie.
No pomóż im na tym Drake'u, żeby dużo damage robić.
Znaczy Predator mi zaraz staje, a ona R-ki nie ma.
A w sumie, no masz rację, dawaj. A taką jedną rotację skilli mogłeś kliknąć, wydaje mi się. Eko bez erki też, ale spuszuj bota po prostu.
Okej.
Spuszuj bota, tak.
Dobra.
Macie Barona, chcecie wziąć inhibitory na nim. Dobra, zajebiste.
Mój team mnie wykierował.
Nie, nie, ty wykrywałeś.
Tak, dobra.
<laughs>
<laughs> Mid gap.
Dobrze makro grałeś nawet, więc no...
Ja za bardzo się skupiłem na wave'ie na początku i po prostu Sylas mnie zabił, tak o.
Zrobię... Mhm. No, zdarza się.
Puszować?
Puszuj, puszuj, puszuj. O Jezu, co oni robią, no. Ty robisz dobrze, oni po prostu trolują.
No, Master Tier.
Dobra. Dobrze, obserwujesz, co się dzieje, już możesz tam podejść, masz Predatora. On już raczej ma R-kę, bo ma dużo cooldownów.
Ona ma R-kę, ta. No ale użyję sobie.
O, wysadziła go.
Dobra, ja cofam.
Masz Everfrosta, zawsze jak uskakuje. Dobra. Oni chcą się bić, więc może zostać z nimi, ale najlepsze jest... Okej, dobra, on jest fakerem na tym Ezrealu.
No najlepiej by było się cofnąć, ale team to robi.
Ale no, Ezreal jest jakimś Gumayusi, więc możemy po prostu skończyć tę gierkę.
<laughs>
Pamiętaj, żeby klatkę kłaść, tak jakby, żeby ich zonować.
O kurwa.
<laughs> No to montagę zrobiłeś, no. Popisałeś się, Frinu.
Ja pierdzielę, to jest najgłupsza gra, jaką grałem dzisiaj.
<laughs> Dobra, o nie, nie skończycie tego?
Też TPK nie używałem praktycznie.
Raz chyba użyłeś, tylko co?
Ta, nie wiem, dwa razy. Raz jak zintowałem i dwa razy jak ten Heraldo używali.
No, no w sumie to. Dobra, chcesz backdoora zrobić?
Zrobiłbym.
Da.
Nie mam wardów.
<laughs>
A nie, powiem ci, że ten item widziałem, jak Neminem składał, także dlatego go złożyłem jako trzeci. Bo cooldowny, tak, mimo wszystko cooldowny są fajne na tym Veigarze.
Składał? Nemezis czy kto?
Ta, Nemesis.
A, Nemezis, okej. Ja usłyszałem Eminem. <laughs>
Nie, może Eminem jak grał Veigarem też by to złożył. Ale ta Force of Nature tam dobry, miałeś rację z tym.
Na pewno byłoby coś dobre. Według mnie nie idź bota, idź po prostu z drużyną idę.
Okej.
Staraj się po prostu grupować, jak grasz taką postacią.
A Trinketa chyba złego mam.
Słucham?
Trinketa powinien mieć raczej niebieskiego.
No niebieski jest lepszy, wydaje mi się, no.
Dobra, stacking S.
Dobra. Za szybko może klatki klikasz czasem. O. <laughs>
Ja pierdzielę.
Dobra, ale no też gra jest tak sobie poszło, po prostu kończyć gierkę. <laughs> Dobra, jest okej.
Ja powiem ci, że to nie było na wyżynach moich możliwości.
Next będzie lepszy. Dobra, dziękujemy za oglądanie, widzowie. Mój albo Frina kanał w opisie. Dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, jeśli się podobało.
No, zostaw łapę, widzę.